Zatrzymaj się na chwilę, zaledwie 30 sekund, ponieważ to, co zaraz rozważysz, może zmienić twoje rozumienie wszystkiego. Czy kiedykolwiek czułeś, że czegoś istotnego brakuje w tym, co powiedziano ci o życiu, śmierci i twojej tożsamości? Jakby ktoś po cichu usunął prawdę przeznaczoną tylko dla ciebie? Nie myliłeś się. 12 wieków temu manuskrypt ujawnił najpilniej strzeżoną tajemnicę ludzkości i został celowo wymazany z historii. Nie przez przypadek, ale dlatego, że daje ci moc, o której wielu nie chce, abyś wiedział, co twoja dusza naprawdę zrobiła, zanim się urodziłeś. A dziś odsłania księgę, której niewielu ośmiela się szczegółowo opisać. Święte etapy, przez które przechodzi dusza przed wcieleniem. Kodeks Animae w języku łacińskim to starożytny manuskrypt napisany ponad 1200 lat temu przez tajny zakon mistyków. Mówią, że zawiera mapy podróży duszy przed, w trakcie i po życiu, ujawniając sekrety, które religie i rządy ukryły, aby utrzymać kontrolę nad ludźmi. Każdy etap ujawnia część tego, kim jesteś i co zostałeś zaprogramowany, aby zapomnieć. Wyobraź sobie, że wiesz jasno, dlaczego urodziłeś się w tej rodzinie, w tym ciele, w tym czasie. Wyobraź sobie, że rozumiesz swoje największe wyzwania, swój najgłębszy ból jako część o wiele większego planu, planu wybranego przez ciebie przed zejściem na ten świat. Nie mówimy o luźnych teoriach ani współczesnych filozofiach. Mówimy o starożytnej mapie duszy strzeżonej przez stulecia, przekazywanej tylko kilku wtajemniczonym z dala od oczu świata. Jeśli uzyskasz dostęp do tej wiedzy, twoje życie nigdy nie będzie takie samo. Zrozumiesz, że nic nie dzieje się przypadkiem. Każda osoba, która krzyżuje się na twojej drodze, ma powód. Każda przeszkoda jest kamieniem milowym do czegoś większego. A co najważniejsze, zdasz sobie sprawę, że we wszechświecie nie ma ofiar. Jesteś i zawsze byłeś architektem swojej podróży. Rozpoznanie tego jest pierwszym krokiem do wyjścia z poczucia bezradności, winy, strachu i przejęcia kontroli nad swoim istnieniem. Ile razy patrzyłeś na swoje życie i myślałeś, dlaczego tu jestem? Jaki jest sens tego wszystkiego? Większość z nas przechodzi przez życie, jakbyśmy byli w rozpędzonym pociągu. Wydarzenia się zdarzają, ludzie przychodzą i odchodzą. W życiu pojawiają się wyzwania, a wszystko wydaje się być poza naszą kontrolą. To uczucie pustki, braku kierunku nie pojawia się przypadkowo. To efekt uboczny zapomnienia, kim naprawdę jesteśmy i po co tu przyszliśmy. Ale co, gdybym powiedział ci, że zanim się urodziłeś, dokładnie wiedziałeś powód każdego kroku, który podejmiesz? Według Księgi Zakazanej, przed wcieleniem twoja dusza przechodzi głęboki proces przygotowawczy.
Ty jako wolna świadomość wybierasz swoich rodziców, swoje ciało fizyczne, wyzwania, z którymi będziesz się mierzyć, misje, które będziesz wykonywać. Wszystko to zostało ustalone w stanie całkowitej jasności i mądrości. Bez strachu, bez wątpliwości, twoja dusza wiedziała, że każde doświadczenie, nawet to najbardziej bolesne, będzie istotną częścią twojej ewolucji. Tak jak złoto oczyszcza się w ogniu, twoja dusza wiedziała, że tylko poprzez doświadczenie może rozszerzyć swoje światło. W najbardziej zdumiewającej części nie byłeś sam w tym planowaniu. Byłeś prowadzony przez istoty światła mistrzów, duchowych doradców, kochające świadomości, które pomogły ci zaprojektować idealne życie dla twojego rozwoju. Kiedy zrozumiesz, że nic nie dzieje się przez przypadek, twoja wizja życia zmienia się radykalnie. Ból nie jest już karą, jest treningiem. Straty nie są karami, są okazjami, aby zrobić miejsce na coś większego. Trudności przestają być ciężarem, stają się kluczami do następnego poziomu twojej podróży. Ta świadomość przekształca cierpienie w moc, przekształca strach w mądrość, przekształca wątpliwości w wiarę. Więc teraz zamknij oczy na chwilę i zapytaj, czy odpowiedź rezonuje w tobie jak starożytny szept. Wtedy jesteś gotowy, aby przypomnieć sobie podróż swojej duszy. Teraz zrozumiemy 7 świętych etapów, przez które przechodzi twoja dusza przed narodzinami. Według Anime Codex, przed wcieleniem, twoja dusza przechodzi przez 7 świętych etapów. Te etapy są jak kulisy istnienia. Tam, gdzie odbywa się całe przygotowanie, każdy etap ma swój cel. Każdy etap kształtuje to, kim jesteś, a poznanie tego procesu jest jak otrzymanie mapy z powrotem, mapy, która została ci odebrana w momencie narodzin. Etap pierwszy – wezwanie uniwersalnej świadomości. Wielu z nas przechodzi przez życie z cichym, prawie niezauważalnym uczuciem tęsknoty za czymś. Nie potrafimy wyjaśnić poczucia, że czegoś brakuje, nawet gdy wszystko wydaje się w porządku na zewnątrz. To uczucie nie jest wyobraźnią, jest echem pierwszego etapu podróży duszy. Etap numer 1. Wezwanie uniwersalnej świadomości. Według wroga kodeksu wszystko zaczyna się od uniwersalnej świadomości, bijącego serca wszelkiego istnienia, które wydaje wezwanie. To wezwanie nie jest rozkazem, nie jest narzuceniem. Jest to pełne miłości zaproszenie, cicha muzyka, która przekracza wymiary i dociera do twojej duszy, gdziekolwiek ona jest. Kiedy twoja dusza słyszy to wezwanie, przypomina sobie, że nadszedł czas, aby ponownie ewoluować. Nadszedł czas, aby przeżyć nowe doświadczenie. Nadszedł czas, aby powrócić do świętej gry fizycznego istnienia. W tym momencie ty, jako wolna dusza, masz najwyższy wybór, aby zaakceptować lub nie zaakceptować wezwania.
I uwierz mi, jeśli słyszysz to teraz, to dlatego, że gdzieś dawno temu zaakceptowałeś. Wybrałeś powrót, wybrałeś życie, wybrałeś odczuwanie miłości, rozwój, popełnianie błędów, zaczynanie od nowa. Nawet teraz, wcielony, wezwanie nadal rozbrzmiewa. Pojawia się w chwilach ciszy w blasku oczu dziecka, w pięknie zachodu słońca, który sprawia, że płaczesz bez powodu, w tym niepokoju, który sprawia, że szukasz odpowiedzi. Społeczeństwo nigdy ci ich nie dało. Rozpoznanie wezwania to uznanie, że nie jesteś tylko ciałem. To zaakceptowanie, że twoje istnienie ma o wiele większy cel niż tylko praca, płacenie rachunków i podążanie z prądem. Kiedy zaczynasz świadomie słuchać tego wezwania, twoje życie się zmienia. Zaczynasz szukać większego sensu w swoich wyborach. Czujesz potrzebę dostosowania się do prawdy swojej duszy. Zaczynasz pamiętać, nawet nie rozumiejąc jak. Jeśli to wezwanie wibruje w tobie, teraz to wiedz, jesteś gotowy przypomnieć sobie to, co zapomniałeś. Etap numer 2. Przegląd życia. Czy nosisz w sobie poczucie winy i żalu, które wydają się cię powstrzymywać? Ile razy przyłapałeś się na myśleniu, gdybym tylko zrobił coś inaczej, gdybym tylko powiedział to, co trzymałem w środku, gdybym tylko mógł cofnąć się w czasie. Większość z nas żyje uwięziona przez te niewidzialne łańcuchy, żale z przeszłości, poczucie winy, które nas paraliżuje, błędy, które wydają się niewybaczalne, a jednak głęboko w środku wiemy, że wszystko to jest częścią czegoś większego. Ale co gdybym powiedział ci, że nawet przed narodzeniem twoja dusza przejrzała już wszystko to i więcej? W jednym głębokim doświadczeniu świadomości, zgodnie z kodeks anime, drugim etapem podróży duszy jest przegląd życia. Przed zanurzeniem się w nowym ciele, twoja dusza jest zaproszona do ponownego odwiedzenia wszystkiego, co przeżyła w swoich poprzednich wcieleniach, a ten przegląd różni się od jakiegokolwiek ludzkiego osądu. Nie ma karzącego Boga wskazującego palcem. Nie ma wstydu. Nie ma potępienia. Jest tylko świadomość i miłość. Czujesz w pierwszej osobie każdy wykonany przez ciebie czyn i wpływ, jaki miał on na innych. Jeśli kogoś skrzywdzisz, czujesz ból tej osoby. Jeśli kogoś uzdrowiłeś, czujesz jego radość. Jeśli kogoś zainspirowałeś, czujesz, jak jego dusza się rozszerza. Przegląd życia to wspaniała lekcja empatii i kosmicznej odpowiedzialności. Nie po to, by cię ukarać, ale by cię nauczyć, abyś mógł się rozwijać i ewoluować. Wiedza, że twoja dusza już całkowicie przejrzała twoje działania, zmienia sposób, w jaki radzisz sobie z błędami i żalem.
Rozumiesz, że błędy nie są końcem. Są narzędziami do nauki. Wina to więzienie, świadomość to wyzwolenie. Wybaczenie nie jest przysługą dla innych, jest darem dla twojej własnej duszy. Dzięki temu zrozumieniu możesz zacząć żyć z większym podobieństwem, większym współczuciem i większą odpowiedzialnością, a piękno polega na tym, że w każdej chwili możesz zmienić wpływ, jaki wywierasz. Wyobraź sobie, że możesz zrobić własny przegląd życia. Teraz, gdy jest jeszcze czas, aby zmienić to, co należy zmienić, zamknij oczy i zapytaj siebie: gdybym miał dzisiaj dokonać przeglądu swojego życia, co chciałbym zmienić? Jaki wpływ wywieram na ludzi, którzy krzyżują moją ścieżkę? Jaki ślad chcę wyryć na wieczności mojej duszy? Ta świadomość jest darem. Etap numer 3. Rada dusz. Czy czujesz, że musisz podjąć ważne decyzje, ale nie wiesz, do kogo się zwrócić? Tak wiele wyborów, tak wiele możliwych ścieżek i często uczucie bycia zupełnie samemu, aby podjąć decyzję. Ale co, gdybym powiedział ci, że nigdy nie byłeś sam, że istnieje niewidzialna, kochająca i mądra siła, która prowadziła cię na długo przed twoim urodzeniem? Na trzecim etapie podróży, duszy ujawnionej w Anime Codex, spotykasz tych, którzy szli u twego boku od czasu, zanim wziąłeś pierwszy oddech. Rada dusz. Po przeglądzie życia twoja dusza zostaje zabrana do świętego miejsca, planu czystego światła i świadomości, gdzie spotyka się z Radą Dusz. Wyobraź sobie cichy pokój, wibrujący miłością, istoty światła, starożytne, współczujące, niezmiernie mądre, gromadzą się wokół ciebie. Znają cię lepiej niż ty sam. Pamiętają wszystkie twoje podróże, twoje zmagania, twoje zwycięstwa. Te istoty nie osądzają, witają i razem analizujesz lekcje, których twoja dusza wciąż pragnie się nauczyć, rany, które wciąż muszą zostać uleczone, zdolności, które twoja dusza pragnie rozwinąć. To w tej radzie powstaje plan na twoje następne życie. Omawiasz, z jakimi wyzwaniami zdecydujesz się zmierzyć, jakie dusze spotkasz po drodze jako sojuszników, nauczycieli, a nawet przeciwników. Jaką wielką misję twoja dusza będzie chciała wypełnić i tak, aktywnie uczestniczysz w tym planie. Nic nie jest narzucane. Wybierasz z pełną świadomością. Wiedza, że zawsze miałeś u boku kochający zespół duchowy, całkowicie zmienia twoje postrzeganie życia. Zaczynasz zdawać sobie sprawę, że silne intuicje to nie tylko wrażenia, to znaki wysyłane przez tę radę, ważne sny, przypadkowe spotkania, a nawet trudne bóle. Mogą być częściami planu narysowanego z miłością i czymś więcej. Rozumiesz, że możesz ponownie połączyć się ze swoją radą, nawet teraz poprzez medytację.
Szczera modlitwa, głęboka cisza. Możesz usłyszeć te starożytne głosy. Ponownie możesz prosić o jasność, siłę, wskazówki. Etap numer 4. Wybór celu życia. Dni, które mijają, te same marzenia, które wydają się odległe. Uczucie, że urodziłeś się dla czegoś więcej, ale nadal nie odkryłeś, co to jest. To uczucie pustki nie jest błędem. To znak, że gdzieś twoja dusza nadal pamięta. Misja, którą wybrała, ale o której zapomniałeś, przekraczając zasłonę fizycznej egzystencji. Po przejrzeniu swoich poprzednich wcieleń i zaplanowaniu kolejnych kroków z radą dusz, nadchodzi najświętszy moment ze wszystkich wyborów celu twojego życia. Według Kodeks Animae dusza nie wciela się bez misji, wybiera z jasnością i miłością. Jaka będzie wielka lekcja, wielka transformacja, wielki wpływ, którego będzie szukać w tym istnieniu. Ten cel może się objawiać na różne sposoby, uzdrawiając relacje z poprzednich wcieleń, rozwijając współczucie lub odwagę, inspirując i budząc inne dusze, wnosząc nowe talenty i mądrość do świata. Każdy cel jest wyjątkowy, każda misja jest niezastąpiona, a co najważniejsze, twoja dusza nigdy nie wybiera dla siebie niemożliwego celu. Urodziłeś się ze wszystkim, czego potrzebujesz w sobie, aby spełnić to, co wybrałeś. Pierwszym kluczem do zapamiętania swojego celu jest zwrócenie uwagi na to, co głęboko dotyka twojej duszy. Zapytaj siebie, jakie sytuacje budzą moją pasję i energię. Jakie rodzaje problemów na świecie chciałbym rozwiązać? Co zrobiłbym z radością, nawet nie otrzymując niczego w zamian? Twój cel jest ukryty w tych prostych odpowiedziach. Nie jest na zewnątrz ciebie i nie czeka na odnalezienie jak zagubiony skarb. Pulsuje już w twoim sercu jak dyskretny płomień, który czeka na nakarmienie. Co więcej, wyzwania, które najczęściej powtarzają się w twoim życiu, są również cennymi wskazówkami. Największy ból niesie ze sobą nasiona twojego celu. To, co najbardziej cię zraniło w przeszłości, może być dokładnie tym, co przyszedłeś uzdrowić w sobie i w innych. Etap numer 5. Wybór ciała i rodziny. Wiele osób uważa, że narodziny to losowa loteria, że po prostu pojawiasz się w dowolnej rodzinie, w dowolnym ciele, w dowolnym miejscu, ale kodeks Animae ujawnia coś zupełnie innego i znacznie głębszego. Wybrałeś to wszystko przed wcieleniem, twoja dusza w pełnej świadomości została doprowadzona do wizualizacji różnych możliwości ciał, rodziny, linii, środowisk społecznych i historycznych. I spośród wszystkich opcji, które wybrałeś, ta, która najlepiej pasowała do twojego celu życiowego.
Wiem, że ta idea może być trudna do zaakceptowania, szczególnie gdy patrzymy na życie pełne bólu, porzucenia, ubóstwa, nadużyć. Może wydawać się absurdalne wyobrażanie sobie, że ktoś wybrałby przejście przez to, ale twoja dusza nie myśli jak ludzkie ego. Widzi każdą trudność jako narzędzie, każdą bliznę jako katalizator przebudzenia. Wybiera nie najłatwiejszą ścieżkę, ale najpotężniejszą dla swojej ewolucji. Nie wybrałeś swoich rodziców ze względu na wygląd zewnętrzny. Wybrałeś je ze względu na niewidzialne lekcje, które ze sobą niosły, być może po to, by nauczyć się przebaczenia, być może po to, by przerwać cykle bólu, które powtarzają się od pokoleń. Być może po to, by wzmocnić siebie poprzez przezwyciężanie. To samo dotyczy twojego ciała. Wybrałeś cechy fizyczne, predyspozycje genetyczne, ograniczenia lub udogodnienia, ponieważ byłyby idealne do wyzwań i osiągnięć, których chcesz doświadczyć. Nic, absolutnie nic nie było błędem. Kiedy to zrozumiesz, zaczniesz patrzeć na swoją osobistą historię nowymi oczami. Ból przestaje być niesprawiedliwością i staje się celem. Uraza wobec rodziców lub środowiska, w którym się urodziłeś, może rozpuścić się w zrozumieniu. Zdajesz sobie sprawę, że dusze, które najbardziej cię wyzwały na ziemi, są często tymi, które najbardziej cię kochały na planie duchowym. Ci, którzy zgodzili się odgrywać trudne role dla twojego rozwoju, a transformacja dzieje się tutaj. Kiedy szanujesz wybory swojej duszy, odblokowujesz prawdziwą moc w sobie. Zamiast czuć się ofiarą okoliczności, rozpoznajesz siebie jako wolną istotę, która przyjęła najodważniejszą misję ze wszystkich, aby żyć i ewoluować poprzez ludzkie doświadczenie. Etap numer 6. Zasłona zapomnienia. Po wybraniu swojej misji, swojego ciała, swojej rodziny, nadchodzi najbardziej delikatny moment podróży duszy, przekraczając zasłonę zapomnienia na planie duchowym. Twoja dusza wie wszystko, pamięta wszystkie swoje życia, rozumie cel każdego istnienia, czuje jedność ze wszystkim, ale aby ludzkie doświadczenie było naprawdę intensywne i transformujące, konieczne jest zapomnienie, konieczne jest narodziny bez wspomnień, jak pusta strona. Anime Kodeks opisuje ten moment jako ciche przejście, portal świetlistej mgły, gdzie po przejściu twoja dusza pozostawia za sobą całą świadomość wiecznych prawd, nie jako karę, nie jako przekleństwo, ale z wyboru. Wyobraź sobie próbę gry, w której już znasz wszystkie wyniki. Nie byłoby żadnego podniecenia, żadnego wzrostu, niepewności, tajemnicy, wątpliwości, bólu. Wszystko to jest częścią planu. Zasłona sprawia, że gra życia staje się prawdziwa. Pozwala ci nauczyć się kochać w ciemności, ufać niewidzialnemu, znaleźć swoją drogę, nawet bez mapy. Dlatego nie pamiętasz rady duszy.
Dlatego nie pamiętasz wyboru swoich rodziców. Dlatego tak często czujesz się zagubiony. Zasłona została umieszczona z miłością, aby każdy krok był autentyczny, ale zasłona nie jest idealna. Jest cienka. W niektórych miejscach, w snach, w silnych intuicjach, w chwilach głębokiej ciszy czujesz echa swojego prawdziwego pochodzenia. Czujesz tęsknotę za miejscem, którego nie możesz zlokalizować. Czujesz, że czeka coś więcej poza tym, co oczy mogą zobaczyć. Ta tęsknota, to poszukiwanie, to twoja dusza, próbująca przebić zasłonę, próbująca zapamiętać. A najpiękniejsze jest to, że możesz zacząć rozdzierać tę zasłonę teraz świadomie. Kiedy medytujesz, kiedy zwracasz uwagę na subtelne znaki, kiedy podążasz za swoją intuicją bez strachu, zaczynają pojawiać się małe łzy. Światło tego, kim naprawdę jesteś, zaczyna przenikać. Pamiętasz, że nie jesteś tylko tym ciałem, nie tylko tym imieniem, nie tylko tą historią. Jesteś wieczny i nawet jeśli zapomniałeś na chwilę, nawet jeśli wątpiłeś, twoja istota nigdy się nie zmieniła. Ona tylko spała, czekała na właściwy moment, aby się obudzić. Etap numer 7. Skok wiary narodzin. Po przekroczeniu zasłony zapomnienia, po pozostawieniu za sobą świadomej pamięci wszystkiego, co zaplanowałeś, docierasz do najodważniejszego momentu podróży duszy. Narodziny. The Codex Animae opisuje ten moment jako prawdziwy skok wiary. Ty i wieczna świadomość pełna mądrości i miłości zanurzacie się w gęste warstwy fizycznej egzystencji, bez gwarancji, bez pewności, bez świadomych wspomnień, tylko czyste zaufanie, tylko niewidzialny impuls kogoś, kto wie, że życie jest ścieżką do ekspansji. Ten skok jest prawdopodobnie największym aktem odwagi w całej egzystencji. Opuszczasz ogrom nieskończoności, aby wejść w kruche i wrażliwe ciało. Akceptujesz ograniczenia materii. Akceptujesz ból, strach, stratę. Akceptujesz zapomnienie, kim jesteś, aby poprzez każde ludzkie doświadczenie móc ponownie pamiętać. Rodzisz się mały, bezbronny. Oddychasz po raz pierwszy, płaczesz. Świat fizyczny wita cię surowo i cudownie w tym samym czasie. Ciepło, zimny dotyk. Wszystko jest nowe, ale w tobie pozostaje coś starożytnego. Iskra wspomnień. Wczesne dzieciństwo to okres, w którym dusza jest wciąż bardzo związana ze swoim pochodzeniem. Małe dzieci rozmawiają o poprzednich życiach, rozmawiają z niewidzialnymi przyjaciółmi, mają sny, które wydają się wiadomościami z innych światów. Ale z czasem zasłona staje się gęstsza. Społeczeństwo, kształty, warunki uczy cię zapominać, a jednak nigdy nie zapominasz całkowicie.
W chwilach ciszy, głębokiego bólu, niewytłumaczalnej radości, twoja dusza szepcze, że pamięta skok, który wykonałeś, pamięta, dlaczego przyszedłeś, a jeśli posłuchasz choćby na chwilę, poczujesz, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. Każde wyzwanie, z którym się mierzysz, jest szansą na zapamiętanie. Każda miłość, której doświadczasz, jest echem wiecznej prawdy. Każdy nowy początek jest przypomnieniem, że kiedyś byłeś odważny i możesz być znowu. Teraz weź głęboki oddech. Poczuj ciężar swojej odwagi. Zgodziłeś się narodzić, zgodziłeś się zapomnieć, zgodziłeś się grać w najtrudniejszą grę ze wszystkich. Żyć jako człowiek i nadal próbować pamiętać, że jesteś boski. Narodziny to nie tylko początek życia fizycznego. To początek wielkiej przygody duszy poszukującej własnego światła. I teraz, gdy o tym pamiętasz, nie da się cofnąć. Teraz, gdy zacząłeś pamiętać, pojawia się nieuniknione pytanie. Dlaczego to wszystko było przed nami ukryte? Jeśli nasza dusza przechodzi przez ten święty proces przed narodzinami, jeśli każde życie ma cel, jeśli jesteśmy architektami własnego istnienia, dlaczego uczono nas żyć jako ofiary? Dlaczego dorastaliśmy wierząc, że jesteśmy mali, ograniczeni, niegodni? Odpowiedź jest prosta i brutalna, ponieważ świadome dusze nie są łatwe do kontrolowania. Od zarania cywilizacji ci, którzy sprawowali władzę, zdawali sobie sprawę z niebezpiecznej prawdy. Człowiek, który pamięta swoją prawdziwą naturę, nie akceptuje bycia manipulowanym, nie akceptuje życia w strachu, nie akceptuje iluzji separacji. Wyobraź sobie ludzkość, w której każdy człowiek wie, że jest wieczny, że wybrał bycie tutaj, że jest współtwórcą własnej rzeczywistości. Rządy, religie, instytucje straciłyby możliwość dyktowania reguł poprzez strach, poczucie winy, kary, narzędzia kontroli stosowane przez stulecia po prostu przestałyby działać. Dlatego ta wiedza była ukryta, nie tylko przechowywana, była celowo wymazywana, zniekształcana, dyskredytowana. Wróg kodeksu jest tylko jednym z wielu zakazanych tekstów. Rękopisy, które mówiły o podróży duszy, były zakazane, palone, zakopywane w historii. Mistrzowie, którzy próbowali przypomnieć ludzkości o jej prawdziwym pochodzeniu, byli prześladowani, wyśmiewani, uciszani. Ale prawda ma swoją własną moc. Nie może być pogrzebana na zawsze. Żyje na marginesach starożytnych ksiąg, w przesłaniach snów, w szeptach twojego własnego serca. Czujesz to, prawda? Ten wewnętrzny niepokój, to uczucie, że jest o wiele więcej niż to, co zostało powiedziane, to twoja dusza próbująca przebić się przez mur kłamstw, który został zbudowany wokół ciebie, a dobrą wiadomością jest to, że nikt nie może powstrzymać twojej duszy przed przebudzeniem. Moc pamiętania, kim jesteś, zawsze była i zawsze będzie w tobie.
Teraz wiedząc to, masz wybór. Możesz wrócić do snu, jak chcą ci, którzy zbudowali zapomnienie, lub możesz iść naprzód, przełamać stare wzorce i żyć jako to, kim zawsze byłeś, wieczną, wolną i świadomą istotą. Teraz, gdy wiesz, że prawda była ukryta. Następne pytanie jest nieuniknione. Jak zacząć pamiętać, kim naprawdę jesteś? Kodeks Animae mówi, że pamięć duszy nie jest całkowicie wymazana. Pozostaje uśpiona jak nasiono pod ziemią, czekając na odpowiednie warunki, aby zakwitnąć, a te warunki można stworzyć. Pamiętanie, kim jesteś, nie dzieje się w magicznym błysku. To proces, stopniowe ponowne zjednoczenie z tym, co zawsze było w tobie. A im bardziej dostosowujesz się do pewnych praktyk i znaków, tym łatwiej jest rozerwać zasłonę, motto i pozwolić, aby twoje prawdziwe światło się wyłoniło. Wszystko zaczyna się od ciszy. Współczesne życie jest hałaśliwe, chaotyczne, pełne rozproszeń i jest to celowe, ponieważ w ciszy zaczynasz słyszeć to, co zostało zapomniane. Medytacja nawet przez kilka minut dziennie jest jak zapalenie latarni w ciemności świadomości. Każdy głęboki oddech, każda chwila uważności przybliża cię do twojej istoty. Potem są sny. Kodeks ujawnia, że podczas snu dusza częściowo uwalnia się od ograniczeń ciała, świadomych snów, doświadczeń poza ciałem, powtarzających się symboli. Wszystkie te fragmenty pamięci twojego prawdziwego pochodzenia próbują do ciebie dotrzeć. Nie powinieneś ignorować swoich snów. Zapisz je, zastanów się nad nimi. Zapytaj siebie, co moja dusza próbuje mi przypomnieć. Miałem sny, w których spotkałem osobę, która w tym życiu. Nigdy wcześniej ich nie widziałem, ale kiedy się obudziłem, miałem intensywne uczucie, że znam ich od dawna lub śniły mi się domy i miejsca, w których czułem się bardzo dobrze, ale których nigdy nie widziałem ani nie odwiedziłem w tym ziemskim życiu. Innym potężnym sposobem jest podążanie za swoją intuicją. Logika została wywyższona we współczesnym świecie jako jedyna niezawodna ścieżka, ale dusza szepcze przez intuicję czasami bez wyraźnego powodu. Czujesz, że chcesz zmienić swoją ścieżkę, porozmawiać z kimś, rozpocząć nowy projekt. Te impulsy, jeśli są czyste i zgodne, nie są przypadkami. To wspomnienia duszy w działaniu i przede wszystkim pamiętaj, że nie jesteś sam. Rada dusz, twoi duchowi przewodnicy, twoja wyższa esencja, oni wszyscy są tutaj i czekają, aż zrobisz miejsce na ponowne spotkanie. Kiedy szczerze prosisz o pomoc, wszechświat odpowiada. Zawsze. Przebudzenie jest aktem odwagi.
To wyjście z autopilota, to odrzucenie narracji strachu, ograniczeń i winy. To codzienny wybór, by pamiętać. Jestem wieczny, jestem światłem, jestem twórcą mojej rzeczywistości. Nie czekaj, aż świat się zmieni, aż zaczniesz. Nie czekaj, aż wszystko będzie idealne, by działać. Świat się zmienia, gdy ty się zmieniasz. Twoje życie rozkwita, gdy decydujesz się rozkwitnąć, a jeśli coś w tobie rezonuje ze wszystkim, co do tej pory słyszałeś, wiedz o tym. Twoje przebudzenie już się rozpoczęło. Cóż, to wszystko na dziś. Dotarliśmy do końca tego filmu i szczerze mam nadzieję, że te wskazówki będą dla ciebie bardzo przydatne. Nie zapomnij, że jesteś kluczową częścią tego kanału, więc jeśli ten film pomógł ci pomyśleć lub czegoś się nauczyć, zostaw lajka i komentarz ze swoimi przemyśleniami, aby więcej osób odkryło moc mądrości. Jeśli nie wiesz, co skomentować, wpisz 1000, aby dać mi znać, że dotarłeś do końca. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, zrób to. Pamiętaj, że każdy mały krok liczy się w twojej podróży rozwoju osobistego. Kontynuuj dążenie do zwycięstwa. Dziękuję za uwagę.